Witam na wystawie Urban Neon, która znajduje się na Zwierzynieckiej cztery w Krakowie, w samym centrum przy Filharmonii. Wystawa dotyczy pewnego rodzaju właśnie sztuki, która wychodzi niejako z pracowni w przestrzeń. Tutaj tą przestrzenią są podwórka właśnie tych pracowni, które dookoła widzimy i to też są mieszkania. Tu jest w zasadzie taki kompleks mieszkaniowy, troszkę oldschoolowy, troszkę zniszczony. Ten projekt miał niejako ożywić tą tkankę miejską na zasadzie wprowadzenia w niej sztuki, takiego koloru, też takiego troszkę graffiti, trochę sztuki takiej bardziej um, współczesnej, która um, bardziej nawiązuje do, do, do jakiejś zabawy kolorem, fakturą, formą. To jest pomalowane specjalną farbą, która jest, e, służy do malowania pasów na jezdni. Ten projekt też zakładał taką kontakt z tą gentryfikacją, prawda, miejską. I tutaj właśnie konkretnie tych budynków, w jaki sposób one się przekształcają, część zamienia się w pracownię, właśnie teraz jest w jednej z nich tymczasowy hostel dla Ukrainy. Natomiast to podwórko jest taką zawsze formą bardziej taką mniej zobowiązującą i Krakers jest taką okazją do tego, żeby sobie się wspólnie na luzie spotkać. Pokazać troszkę coś takiego odmiennego od tradycyjnego, stereotypowego malarstwa, które gdzieś na co dzień w galeriach widzimy, takiego akademickiego też bardziej. No i generalnie rozwijać temat w przyszłości być może właśnie o, poprzez tego typu instalacje. I porozmawiać o sztuce, o różnych spojrzeniach i przy okazji sobie gdzieś tam podziałać wspólnie po prostu.